Witam Was w kolejnym filmiku i od dzisiaj zaczynam nagrywać vlog z urodzin Mai. Właściwie dzisiaj jeszcze nie ma urodzin, ale dzisiaj już piekę dla niej torcik. Tu jest już urobiona masa, tort będzie o smaku kurczaka i zaraz będzie pieczony. I Maja nie może się go doczekać, chociaż dzisiaj jeszcze nie będzie go jadła. Teraz do tortu wyszło naprawdę bardzo dużo, ale ja to, co zostanie, nie wszystko oczywiście dam na torcik, resztę zrobię dla piesków ciasteczka, po prostu później pokruszę na mniejsze kawałeczki. Jedziemy do galerii, a w ogóle jest już kolejny dzień, jak nagrywam. I mam zamiar w galerii kupić jakieś prezenty na urodziny dla Mai. No fajne.
Jakże to się zapina? Jakże to zapiąć?
Jesteśmy w Kakadu i szukamy prezentów dla Mai. Wybiorę dla niej na pewno jakieś smaczki i zastanawiam się też nad legowiskiem. Tu zobaczcie, są fajne płaszczyki przeciwdeszczowe. Przezroczyste. Teraz jestem w Teddy i szukam jakichś proszaków dla Mai. I zastanawiam się pomiędzy tym a taką kaczką. A Maja bardzo lubi kaczki. Nie wiem, którego wybrać. Jeszcze jest taki proszak. Za dwadzieścia pięć złotych. Też wydaje mi się, że Mai by się spodobał. Jest to chyba kotek. Jeszcze to jest całkiem fajne.
Już wyjechałyśmy z galerii, teraz jedziemy do McDonalda. Kupiłam też prezenty dla Mai, ale to pokażę wam dopiero już na jej urodzinach po prostu. Ale udało mi się kupić trochę rzeczy, w miarę nawet y, takie jak chciałam. Wracamy już do domu. Witam was w kolejnym dniu i dzisiaj będą urodziny Mai. Już przygotowałam dekorację. Tam czeka na nią prezent i jest to nie wszystko, bo będzie jeszcze jeden duży prezent. Prosiaczki, będziecie uczestniczyć w urodzinach. Tak są przygotowane dekoracje. Maja ma na sobie sukieneczkę urodzinową. I oczywiście najważniejszy jest torcik z świeczkami, z cyferką numer dziesięć, bo Maja dzisiaj kończy dziesięć lat. Tort, i pokazywałam wam wcześniej, że jest zrobiony z mięska z kurczaka. Na to teraz jak jest pół pieczeń, dałam serek mój ulubiony, taki biały. I tutaj drobne takie kosteczki do dekoracji. Teraz pokażę wam prezenty na dziesiąte urodziny Mai. Pierwszym, najważniejszym i głównym prezentem jest nowe legowisko. A może tu je położymy. Legowisko, które Mai widać, że się podoba. Legowisko kupiłam w sklepie Kakadu. Wydaje mi się, że rozmiar jest bardzo dobry. Maja będzie miała miejsce, żeby się też wyciągnąć. Jak widzicie teraz, jak sobie usiadła, to zajmuje pół, połowę legowiska, więc jak się położy, to będzie miała miejsce. Teraz przejdziemy do kolejnych prezentów, bo Maja dostała ich naprawdę bardzo dużo. Cała ta torba to są jej prezenty, ale to też dlatego, że te urodziny są wyjątkowe, no bo są okrągłe. Są urodziny dziesiątkowe. A pierwszym prezentem jest pluszowa kaczka.
Następnie bluza. O, widzę, że kaczka moja się spodobała, bo już się nią bawi. Bluza rozsuwana na zasuwak. W ogóle pierwszy raz się spotkałam z bluzą dla psiaka, która jest rozsuwana. Taka zwykła szara, bez żadnych ozdób. Oraz duża torba przysmaków. Niektóre z nich widzieliście, bo zamówiłam je wcześniej, ale niektóre są też, których nie widzieliście. Jest Trixie Popcorn. Trixie o smaku kaczki. To są kosteczki z kurczakiem. I to też są właściwie te same, tylko po prostu z innej firmy. Dalej jeszcze mamy przysmaki z Ontario. To są drobne fileciki o smaku kurczaka. Nawet tutaj jest napisane, że to jest miękki kurczak. O, widzę, że Maja bardzo się zabawiła tą kaczką. Przysmaki z Trixie i są to krążki o smaku kurczaka w formie takich rolek. I już ostatnie przysmaki, również z Trixie, o smaku jagnięciny. I jeszcze bardzo też ważny prezent. Ja już otwierałam. Jest to smycz. Tak, smycz Flexi dla Mai Nowa w kolorze czerwonym. Nasza smycz już troszkę się zacina, mamy ją bardzo długo. Dlatego postanowiliśmy kupić nową smycz. I ta smycz ma osiem metrów. I to są, kochani, wszystkie prezenty Majeczki na jej dziesiąte urodziny. I w tym miejscu będzie Mai legowisko. Jeszcze z tej kaczki muszę odpiąć metkę. To jest stare legowisko. No a koszyk z zabawkami na razie przełożyłam w tym miejscu. Zobaczę, bo jak Zuzia wróci do domu, no to będę musiała też go gdzieś przełożyć. No bo tu w tym miejscu będzie terrarium Zuzi, więc może wtedy go dam tam bliżej regału. No na razie tak będzie. A to legowisko już nie będzie też w domu, no bo ono jest już bardzo zużyte. No i Maja będzie tu miała swój kącik.
Nagram tester tego popcornu. I jeszcze Wam pokażę tylko skład. Możecie sobie podejrzeć skład. Was przepraszam za ten bałagan, ale wiadomo, Maja się bawiła w sumie jej urodziny, więc pozwalam jej na prawie wszystko. Tutaj rozwaliła zabaweczki. Poczekajcie, zaraz to otworzę i do Was wrócę. Tak się prezentuje ten popcorn. Zobaczymy, czy jej posmakuje. Siad. Nie wiem, czy jej smakuje. Trochę gryzie, ale zostawia. Także tak średnio, bo nie wiem. Dziwne jest to, że ona bierze to do pyszczka i gryzie, ale nie zjada. No i teraz już zjada. Nie wiem, Maja nie może się zdecydować, czy zjeść, czy nie. Trochę zjada, trochę zostawia, więc tak pół na pół. A na pewno nie jest to jej ulubiony przysmak. Wybrałyśmy się teraz na urodzinowy spacer. A Sonieczka też idzie z nami. No, trochę jest błoto. Czy dzisiaj nie padało? Ale nie wiem, czy wczoraj padało. Albo przedwczoraj. Nie, chyba wczoraj nawet padało, więc jeszcze jest błoto. Psiaki muszą się wysikać. No są w cienkich ubrankach, bo jest trochę chłodno już wieczorem, ale nie ma jakiegoś zimna. A i dzisiaj w końcu nie poszłyśmy nad rzekę, tylko jesteśmy nad zalewem, więc to są inne łąki, bo zazwyczaj wam pokazuję nasze spacerki i właściwie chodzimy. Ostatnio chodziliśmy w to samo miejsce ciągle, a dzisiaj poszłyśmy nad zalew. Majeczka jest w halloweenowym ubranku. I właściwie też to jest już wieczorny spacer, no bo już jest wieczór. siedemnasta, nie nawet już siedemnasta, po siedemnastej jest na pewno. Tak już siedemnasta trzydzieści.
No nie wiem, czemu wy psiaki zawsze sikacie w tym samym miejscu. Pewnie jakieś zapachy są. No i idziemy w cztery na spacer. A ponieważ idę ja, Maja, moja siostra, no i Soniusia. A no i przy okazji wam powiem co z Sonią, ponieważ Sonia nadal, znaczy jeśli chodzi o jej zdrowie, to ona praktycznie co tydzień, przynajmniej raz w tygodniu jest u weterynarza, bo ma ciągle powracające zapalenie gruczołów okołoodbytowych. No i weterynarz zaleca, znaczy zastanawia się już nad zaplanowaniem dla niej operacji jednak i nad usunięciem tego gruczołu. No ale jeszcze się waha, no bo jeszcze teraz dostała w zeszłym tygodniu sterydy i właściwie jeśli znów za tydzień okaże się, że z powrotem ma to zapalenie, no to będzie trzeba chyba umówić ją na zabieg. Zobaczymy, jak to będzie, bo nadal mam nadzieję, że może się okaże, że, że jednak jak z nią się pójdzie, bo jeszcze do kontroli będzie trzeba z nią iść, no to jeżeli to nie wróci, no to wtedy nie będzie wymagana, nie będzie potrzeba tej operacji. Gdyby na przykład chociaż to zapalenie ją brało, nie wiem, raz na miesiąc albo raz na dwa miesiące, no ale co tydzień, no to to jest zbyt często, no bo nie można jej podawać tak często przecież antybiotyku ani sterydów. Maja, chodź!
Maja!
Maja! No więc będę was informować, jak tam z Soniusią to wszystko się potoczy. Wspominamy dla Mai wziąć obróżkę taką odblaskową, bo miałyśmy obróżkę właściwie chyba ledową i ona była tak, że jak się tam włączyło, to ona świeciła w ciemności. No jak będziemy wracać ze spacerku, to na pewno już będzie szarówka. No ale zapomniałam wyciągnąć tą obróżkę, właściwie nie wiem, gdzie ją mam. Przez to, że już przez cały rok nie była nam potrzebna. Bo ostatnim razem pewnie Maja z niej korzystała jesienią.
Nie wiem, czy nie wiosną.
A wiosną mówisz?
Może i jesienią.
Nie wiem, czy wiosną nawet korzystała.
No właśnie, nie wiem, tam wiosną mi nie chodziło tak.
Więc właściwie już nawet nie wiem, gdzie ją mam.
Tak, to wiosną jak
Będzie trzeba poszukać, bo nam się przyda na jesień na spacerki. No, lotnia lata, ale już nie będę wam pokazywać. Nie wiem, czy słyszycie. No, Majeczka idzie obok Soni. Właściwie za Sonią. Gdzieś się zapuściła na łąki. Tak i teraz się cieszy. Bo chce dostać smaczka za przywołanie.
Co wymuszają smaczki?
No, wymuszają od ciebie cały czas.
A dwa czy jedna wymusza?
No, jak dajesz Mai, to Sonia też chce. Sonia, mamo, a ja?
No, to nie masz. Ty szczekasz? No, tak.
Wracamy. Jest trochę szarówka. Się zaczyna się dopiero. Więc troszeczkę też skróciłyśmy przez to spacer. Chociaż i tak był długi, ale i tak był trochę krótszy niż zamierzałyśmy, no bo nie chcemy iść w ciemności. Na razie jest lekka szarówka. Księżyc też już widać. Już coraz większa jest szarówka. Ostatnio zapięłyśmy na smycz. Jest już coraz ciemniej. Dobrze, że mają pomarańczową bluzę. To ją widać. A tak to możecie zobaczyć, że jest porządna szarówka. Teraz <laughs> włączyłam latarkę w telefonie. Majeczka, czekaj. I właśnie w takiej ciemności idziemy. I została nas noc. Chyba nawet nie widzicie piesków już. Już nawet nie widać, widać tylko z daleka, jak się lampki palą. My nadal jeszcze jesteśmy na łąkach. Już z nich wracamy. Nie, Mai to w ogóle nie widać. I też chciałabym ukończyć ten filmik. Jeżeli wam się podobało, zostawcie łapki w górę i do zobaczenia w kolejnych.